Hejka, moi drodzy, witajcie w moim kolejnym vlogu i tym samym na dzień dobry chciałam Was przeprosić za to, co się ze mną dzieje albo się nie dzieje. Puste wieszaki, dużo tutaj jest dziwnych rzeczy, ale to tak jest, jak jest przeprowadzka, wyprowadzka, więc musi mi wybaczyć. Słuchajcie, dzisiaj przychodzę do Was z nowością taką, że aż się bardzo cieszę, że powstała, ponieważ powstała nowa marka włóczek, nasza polska marka. Zobaczcie, takie pudło dostałam, nazywa się Gabo Wool. Na pewno już słyszeliście o tej marce, o tej firmie, ponieważ ostatnio mam wrażenie, że te włóczki zalały internet, przynajmniej ludzie, których ja obserwuję, to już zaczęli korzystać z tych włóczek i bardzo mnie to cieszy, ponieważ ważne jest, aby wspierać nasze polskie marki. Słuchajcie, dzisiaj będę chciała Wam trochę poopowiadać o tych włóczkach. Powiem Wam, co mam w środku, co dostałam, jak to wygląda. Już zrobiłam parę próbek, także też Wam trochę o tym powiem. A już teraz zachęcam Was też do wejścia na stronę na Gabo Wool i tam sobie możecie też przejrzeć, co jest, jakie są kolory, ale też bardzo ważne jest, abyście zapoznali się z całą tą firmą, z całą tą marką, z osobą, która zarządza tym wszystkim, bo to jest oczywiście ważne, aby zaznajomić się z osobą, która właśnie stworzyła dla nas polską markę z włóczkami. Ja się, słuchajcie, bardzo cieszę się, że dzisiaj będę mogła Wam trochę na ten temat poopowiadać. Słuchajcie, ja mam tutaj straszny miszmasz już w tym pudełku, bo dużo już się rzeczy zaczęło dziać, także nawet nie będę Wam pokazywać, jak to wygląda, pokażę Wam, co jest. Słuchajcie, na chwilę obecną na stronie są dostępne 4 różne opcje włóczek i między innymi mamy tam, słuchajcie, baby alpakę, mamy merino, mamy taką grubszą włóczkę i to jest 100% wełna. I mamy włóczkę ręcznie przędzoną, też z alpaki. Słuchajcie, bardzo fajne są to rzeczy. Zacznę sobie, słuchajcie, od baby alpaki. Tak ona wygląda. Ja mam tutaj różne kolorki. Mam takie 3 kolory, no mam jeszcze czarny, ale słuchajcie, jeżeli chodzi o kolory, to oczywiście ja sobie ten upatrzyłam. Jest totalnie... Wkładam ją sobie tak przed nos, żeby mi tutaj fajnie ostrość złapało. Słuchajcie, bo bardzo fajnie wygląda. Dla mnie to jest taka, <laughs> wiem, że już się śmiejecie, ale dla mnie to jest taka brudna musztarda. Bardzo fajny, ciekawy kolor. I teraz już od razu, jak jesteśmy przy Baby Alpace, ostatnio też o tym mówiłam, nie na YouTubie, ale na Instagramie.
Ja tak się złożyło, że mam włóczkę od We Are Knitters też Baby Alpaca. Tak ona wygląda. I słuchajcie, chcę Wam powiedzieć tutaj, jeżeli chodzi o parametry, czyli długość i jeżeli chodzi o gramaturę, to jest to samo. Jeżeli chodzi o jakość, bym powiedziała, że również. Zobaczcie. No nie możecie ich dotknąć, ale można zobaczyć, że to jest bardzo podobna, podobna sprawa. I chcę Wam tylko powiedzieć, że włóczka Baby Alpaca od We Are Knitters jest 2 razy droższa niż ta od Gabo Wool. Także to jest taka ciekawostka, taka informacja dla Was. Ja też lubię włóczki od We Are Knitters, nie będę ukrywać, ale po co mamy przepłacać, skoro praktycznie to samo jest u nas w Polsce. Także ja absolutnie zachęcam, pamiętajcie o tym, bardzo Was proszę, bo to nie ma sensu, wiadomo. Dobra, drugą włóczką jest Merino. Bardzo fajna włóczka, myślę, że włóczki Merino znamy, wiemy jak wyglądają. Bardzo fajna ona jest. Słuchajcie, pokażę Wam, jakie mam kolorki. O rany, zapomniałam Wam jeszcze czegoś powiedzieć, bo tutaj przy Baby Alpaca dostałam też taki kolor, taki melanżowy. Mam nadzieję, że widać. Bardzo ciekawy. Nawet nie wiem, jak powiedzieć, co to jest za kolor. Bardzo fajny. No tyle. Zapomniałam Wam wcześniej powiedzieć. Także jesteśmy przy Merino. Merino. Mamy jeszcze taką zieleń i mam jeszcze taki granat. Nie, to był granat. Czemu powiedziałam granat, skoro to jest brąz? Słuchajcie, co do Merino. Merino wszyscy znamy, wiemy jak Merino wygląda, ale chcę Wam powiedzieć, ponieważ wiele z Was szuka takiej zieleni. Nie wiem, czy to tutaj będzie widać w kamerze, ale staram się Wam pokazać jak najlepiej. To jest taka bardzo mocna, głęboka zieleń, także jeżeli szukacie, to wiecie, gdzie trzeba uderzyć. Kolejną włóczką, którą chcę Wam pokazać, to jest ta Fine Highland Wool. To jest 100% peruwiańskiej wełny, bardzo fajna, bardzo przyjemna. Ja nawet starałam się ją porównać do włóczki The Petite Wool od We Are Knitters, ale to po prostu nie ma sensu, bo ona jest troszeczkę grubsza, przyjemniejsza zdecydowanie, chociaż ta Petite Wool też jest bardzo przyjemna, bo wiem, ale ta jest jakby, nie wiem, ciężko powiedzieć. W każdym razie jest bardzo fajna, ten kolor, który tutaj mam, też jest bardzo ciekawy. Ciężko jest mi w ogóle określić ten kolor, bo to nie jest ani czerwień, ani bordo. To jest coś trochę pomiędzy cegłą a rdzą. No nie wiem, jak to powiedzieć. Bardzo, bardzo fajna włóczka. Jeżeli lubicie grubaski, to to jest bardzo fajne. Na druty 9 mm. Pokazuję Wam, jakie mam kolorki.
Taki i taki jeszcze niebieski. O, ten niebieski już jest rozpakowany, bo zrobiłam już próbkę z tego niebieskiego koloru. Niestety nie zdążyłam ich jeszcze wyprać, także nie wiem, co się z tymi włóczkami dzieje po praniu, ale tak wygląda próbeczka. Jest bardzo fajna. Jeżeli szukacie, słuchajcie, takiego niebieskiego, jakby to powiedzieć, taki baby wool, czyli dla... nie baby wool, tylko baby blue, dla dzieci, to to jest, słuchajcie, idealny taki właśnie niebieski, właśnie taki baby blue, ja to tak nazywam. Tak wygląda. Dobra, bardzo fajna włóczka, bardzo fajnie się nią pracowało. Robiłam tylko tą próbeczkę na razie. Tak więc słuchajcie, jeżeli jesteście zainteresowani, to ja absolutnie Wam polecam. Ale słuchajcie, co chciałam Wam powiedzieć. Mam tutaj taką włóczkę, która jest ręcznie przędzona, nazywa się Handspun Alpaka. Bardzo fajna włóczka. Słuchajcie, ze 100% alpaki, ręcznie przędzona, to jest w ogóle... Ja nie jestem w stanie Wam opisać, jak przyjemna i miękka jest ta włóczka. Zrobiłam sobie próbeczkę też z tej włóczki, z innego koloru. Dziwnie zakończyłam tą próbkę tutaj, ale no nie patrzcie na to. Chciałam Wam pokazać też, jak te kolorki fajnie tutaj będą przechodziły. Bardzo fajnie ona wygląda, bardzo fajnie się nią pracuje. Jest gruba na druty 12 mm. Ja tą próbkę zrobiłam na drutach 10 mm, bo nie miałam 12. Jest bardzo fajna, naprawdę taka... No nie jestem w stanie Wam tego opisać, jaka ona jest miękka, jakby ktoś co najmniej tam jedwabiem ją przejechał. Naprawdę jest mega przyjemna. Ten kolor bardzo mi odpowiada, bardzo mi pasuje i coś na pewno wymyślę z tych wszystkich w ogóle tutaj włóczek. Słuchajcie, jest jeszcze jedna włóczka. To jest taka włóczka, której nie ma jeszcze, wydaje mi się, że nie ma jej tam na stronie. To jest taki, jakby to powiedzieć, taki moherek, ale ze 100% alpaki. Bardzo fajna, zrobiłam z niej próbkę i jestem totalnie, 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 <laughs> naprawdę. Zobaczcie, jak ona wyszła. Tak jak Wam powiedziałam, te próbki nie są jeszcze wyprane, bo po prostu nie zdążyłam, ale ona nie jest jak taka typowa, jak taki typowy kid silk, bo kid silk jest taki, bym powiedziała, cieńszy, a ta jakby miała więcej tych włosków pomiędzy i to sprawia, że ta próbeczka moja jest taka miła, przyjemna i myślę, że sweter z tego to będzie coś wow. Także myślę, że warto jest poczekać na to, co będzie. Słuchajcie, ja się bardzo cieszę, że te włóczki są. Bardzo się cieszę, że taka marka powstała. Bardzo się cieszę, że to się dzieje, ponieważ to znaczy, że nasza pasja, nasze hobby jest nas coraz więcej, coraz częściej sięgamy po druty i jest po prostu takie zapotrzebowanie. Także to mnie mega cieszy, bardzo się cieszę, że tak to się właśnie dzieje. Słuchajcie, chcę Wam jeszcze tylko powiedzieć, że bo chyba nie powiedziałam tego na samym początku, ale do 2 listopada jest minus 20% na cały asortyment, ok? Na cały asortyment, a do końca tego miesiąca w gratisie możecie otrzymać wzór na takie mitenki niemowlęce od Karoliny. Znamy Karolinę. Karolina to jest mistrzyni żakardów, także ja absolutnie Wam polecam, ponieważ to są malutkie rękawiczki, można się nauczyć właśnie żakardów, można sobie poćwiczyć. Zobaczcie, jak one ładnie wyglądają. Do końca miesiąca są dodawane w gratisie. Oprócz tego, słuchajcie, ponieważ też otrzymałam, właśnie sobie przypomniałam, takie pudełeczko ze znacznikami, igiełkami, ale też oprócz tych igiełek i tych znaczników mamy meteczkę z owieczką. Także jak ktoś lubi takie meteczki, to absolutnie Wam polecam. Słuchajcie, wszystko to znajdziecie na stronie Gabo Wool. Ja Was absolutnie zapraszam, zachęcam, polecam, aby wspierać nasze polskie marki, aby z nich korzystać i aby mówić o tym innym, żeby też korzystali, żeby też sprawdzili, żeby weszli i tak dalej, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Słuchajcie, ja też lubię inne włóczki z innych miejsc, ale pamiętajcie, że warto jest wspierać to, co nasze, to, co polskie, także ja absolutnie Was zapraszam. Dajcie mi koniecznie znać, czy znacie, czy już wiedzieliście, czy widzieliście, czy słyszeliście, czy próbowaliście, czy zamówiliście i przy okazji możecie mi pisać w komentarzu różne Wasze propozycje, co mogę zrobić dla Was łatwego i szybkiego i małego z tych włóczek na kanał. Jeżeli coś mi się akurat spodoba, to kto wie, może akurat. Dajcie mi znać. Pozdrawiam Was. Hejka.